Okej, to startujemy. Wszystko mamy. To jeszcze tu. Okej, nagrywamy.
No to chodź, chodź tu.
No, no już idę.
Usiądź tu, syto, syto.
A to się już nagrywa. Mhm. Okej. Cześć, Natura Zdrowia z tej strony. Hej, hej, pomachamy? Tak? No, Hanusia, czyli córeczka, jest na chorobowym, więc wiecie, jak to jest organizować czas dla takich czteroletnich małych bebeci.
Nie.
<laughs> Ja ciebie też kocham. To co, dzisiaj pokażemy, co robimy z banankami? Jak wrzucamy...
Tam.
No to chodź. Okej, dobra, przesuniemy to troszkę. Dobra. Dzisiaj taka mała sztuczka. <laughs> Taki banan. O.
Zaczynamy?
A to za chwilkę, kochanie. Taki banan, do środka ziemia, worek, no i ukorzeniamy. Zobaczycie co i jak. Nie tyle co ziemia, co kompost. Hania, wszystko jest super, tylko kompostu zapomniałem. Za chwilę przyjdę, tylko wezmę. Sekund pięć, już się spieszę. Jeszcze chwila, jeszcze moment. Napij się piciu. A gdzie ja z tym poszedłem?
Tatuś, to działa!
Co działa?
A ta, telefonie działa!
A to ja wiem, że telefonik, no tak, kompost tu jest, a ja pobiegłem gdzieś tam. Dobra. Okej, to wskakujemy.
Tak.
Tak? Okej.
Mamy to sport?
A, dobra, wszystko już mamy, tak?
Mhm, chyba tak.
To co? Paluszek? Paluszek. I lecimy z tematem.
Tak.
Okej. Będziemy robili takie łódeczki i w łódeczki co będziemy dawać?
Tak.
Ziemię.
Nie.
A co do ziemi będziemy dawać? Nasze?
Moim tołe!
No, prawie malinki. Poziomki będziemy dzisiaj dawać.
I to!
No i...
I to kwiaty!
<laughs> I kwiatuszki, i dynie, i szparagi, i...
I fasoly! I liście!
Nie, jakie szparagi? Nie. I bazy... To bazylia, kochanie. E, dobra, w każdym razie pokażemy co i jak, tak? To co, zaczynamy?
Tak.
Będzie coś takiego. Okej. Już, już, już. Jeszcze chwila. Folię sobie damy tu standardowo.
Tylko jeden nos?
O, oczywiście, a po co nam więcej? No to tak, Hania, co robimy? Nacinamy tu wzdłuż.
Ale ja nie mam drugiego nosa.
A tatuś ci natnie, bo ty jeszcze malutka jesteś, żebyś się nie ukuła, nie skaleczyła.
Nie stalecę się, obiecuję, że nie stalecę się.
Robimy małe nacięcia. Tak, tak, ja już te twoje obiecywanie znam. O, widzicie? Hop.
Nie stalecę się.
I co robimy? I ściągamy. Można to sobie...
Tatuś, nie stalecę się.
Tak, ale tatuś ci zrobi, bo tatuś cię kocha i nie chce, żeby ci się bubu zrobiło.
A.
Bo tatuś nawet sobie bubu robi, więc wiesz. No i to można sobie tu zostawić do przykrycia, ale nie radzę. Ściągamy to. Hop.
Popatrz. Proszę, to dla ciebie. I poczekaj, Haniu. Zaraz pokażemy, jak robimy.
Czy mogę to wyciągnąć?
Yy, już ci pokażę jak. Nie, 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 nie. Poczekaj sekundkę. Jeszcze chwilka. Ponacinamy tego banana. Dzisiaj to wymyśliliśmy z Hanią, jak jedliśmy banana.
Ja, ja otworzę. Ja!
No, to ściągaj. Powiem wam tak, dla dziecka to jest mega frajda, <laughs> dla rodzica też. Świetne spędzanie czasu i nauka czegoś. Hania, teraz robimy tak. Bierzemy dwa paluszki, zobacz. Dwa paluszki, dwa kciuki. Lekko dotykamy tu i odciągamy leciutko, leciutko skórkę. Leciutko. I zobacz, tak. Pięknie, Hanusiu. Przypominam, córka moja ma cztery latka.
I teraz uciągnę.
Dokładnie. I teraz tniemy. Tak o, jedno tu w połowie. O, tu. I tobie też przetnę. I pamiętasz, jak tatuś to wyciągał wcześniej?
Mhm.
I teraz tak. Leciutko składamy banana. O, psztryk. Leciutko, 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 żeby się tylko ugiął. I następnie go wyciągamy, tą miękką część. Jejciu, co oni za banany nam sprzedają w tej Polsce? <laughs> W przyszłym roku, znaczy w tym roku, wyciągnąć ci, czy chcesz sama?
Nie chcę.
Ja chcę.
Nie.
Ja chcę sam wyciągnąć, tak? E, to jest ostatni rak, e, rok, jaki eksperymentuję z bananem, bo czekam na sprzedaż.
Banany. Co to za bananicki?
No ja wiem, wiem.
Co to za bananicki?
No może zjeść bananka.
Nie, nie, nie.
Nie chcesz bananka, już masz dość tych bananów, co?
A gdzie to odkładamy?
No ja wiem, wiem, bo teraz będziemy co robić? Do środka dawać co?
Ziemię!
Ziemię, dokładnie. A ziemię będziemy dawać... Widzicie, tu mamy taką matę, bo się będzie brudzić.
Tatuś, ty to sobie wygodnie usiądę.
Dobrze, to sobie wygodnie usiądź.
Już usiadłam sobie.
Super.
O tak usiadłam.
No to pięknie, no misia, o to chodzi.
A tak usiadłam.
Super, jestem z ciebie dumny. <laughs>
Mm.
No i ten. I w każdym bądź razie co robimy? Na tym będziemy do środka dawać co?
Dwie banany.
Tak, będziemy ziemię dawać. Więc tu, ty masz swoją łyżeczkę tu.
Aha.
Hanuś. Tu dajesz bananka. O, w ten sposób. Mhm. I wrzucasz do niego troszeczkę ziemi. Hop.
O tak?
Tak. Super. No i zapełniamy całe. Mhm.
Zapełniamy.
Śmiało. O, pięknie. Tatuś tu paluszkiem rozprowadzi. Śmiało, śmiało, Hania, bo to wbrew pozorom do takiego banana, banana trochę wejdzie.
Jeszcze to są rośliny.
E, tak, później roślinki tu damy. Mhm. Już kilka kwiatków i roślinek uratowaliśmy. Lekko ugniatam. Lekko. No.
O tak?
O tak, pięknie. Super. I teraz tak, tatuś tu rozprowadzi troszeczkę.
Mogę to rozprowadzić ty?
Możesz, możesz. Mhm.
A, a, a.
Tak wzdłuż, żeby. I tu jeszcze sypnij troszeczkę.
Jest.
O tu. O, super, Hania. Okej. I taki jeden banan nam wystarczy.
Proszę, tatusiu.
Tak? Teraz ja?
Mhm.
Okej. To jeszcze do tego jednego banana dosypię.
Nie.
O tak, tak.
Nie, to nie na nic.
Co masz na nosku? Nic nie masz na nosku?
Nie.
Okej.
I teraz tak.
<laughs> Mówię, z dzieckiem dziwne pomysły do głowy wpadają. Misiaczku, kochanie, bo nie mogę oddychać. Popatrz, jak fajnie nam to wyszło. Taka łódeczka z ziemią, tak? I łódeczkę z ziemią kładziemy w ten sposób.
Jeszcze to!
Ale to chwileczkę, Haniu. Sekunda. Wezmę tylko naszego magicznego psikacza psik, psik.
Tak. Ja podsikam.
Ty popsikasz? No to dobra. Ja ci pokażę tylko jak. Ok? Bo ostatnio tak psikałaś, że tatusiowi i okulary zapsikałaś, nosek zapsikałaś. To teraz tylko pokażę ci, jak psikać, dobrze?
Aha.
O, tu jeszcze. Jak widzicie, ugniatam. O. Dobra.
Tatuś, popatrz.
Tak to. No, widzisz, jak pan kompost przerzuca? Tak. Nie lecą bajki w tle, tylko po prostu pan szumi lasu. Pozdrawiam serdecznie w ogóle.
I popatrz, liście dała.
Mega dawka pozytywnej energii.
Pan.
Przerzucę kompost.
Tatuś.
Tak, no widzę, jak przerzuca. No u nas to samo robimy, tylko że no może nie teraz. <laughs> I tu zwilżamy wodą. I później do tego idą nasionka. Chodź, kochanie, będziesz pryskać. Gdzie?
Ja tylko zobaczę, ty telefon.
Nie, kochanie, pan...
Widzę cię.
Widzisz mnie, no to pięknie, że mnie widzisz. Ha! I tak jak mówię, nasze filmy są oryginalne, więc bez przygotowania i scenariusza.
Ty może teraz podsikać?
Tak, psikamy. O tu. Pamiętasz jak?
Aha.
Czyli tak o, lekko nachylasz i tak psz, psz, psz.
Tak.
Mhm. Pięknie. Super. No super mała. Dobrze, i jeszcze tu troszeczkę. Jeszcze tu. Okej, już, już, już.
I
Za dużo wody nie, daj, nie dawajcie, jeśli stosujecie mój kompost, e, mój dopalacz. Dopalacz, filmik odnośnie jak robimy dopalacz jest e, na moim tiku. E, w każdym bądź razie on nie lubi za dużo wody.
mogę to odgniatać?
<laughs> To tak paluszkiem, tak ding ding, jakby, jakby króliczek skakał, tak?
Ding, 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 ding.
Mieliśmy jutro do cyrku jechać, a Hania chora jest. Jejks. Dobra, co będziemy sadzić teraz tu, w łódeczce naszej kochanej?
Kwiaty, nie znaczy takie.
A to są poziomki. A jeszcze masz kwiatuszki.
Ja lubię poziomki.
Wybrałaś sobie? Poziomki będziemy sadzić? Dobra. To robimy tak.
O!
Poczekaj. Ale to musi tatuś zrobić, bo one są troszeczkę za małe, a nie pomyślałem, że w ogóle będziemy jeszcze coś takiego nagrywać, więc no, nie jestem do końca przygotowany w materiałach. Nie ukrywam.
Wodę?
O, yy, poczekaj, poczekaj, poczekaj. A, dobra, zrobimy tak. Potrzymaj to. A tatuś...
Jakie słodkie nasionki.
Y, poziomki, nasionka są mega, mega